Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie. Zapraszam do spędzenia kilku chwil z Ewangelią dnia dzisiejszego. Przeżywamy niedzielę, piątą niedzielę zwykłą i czytamy rozdział 5 Ewangelii Świętego Łukasza. W tej Ewangelii Chrystus znajduje się nad Jeziorem Galilejskim. Wsiada do łodzi, która należy do Szymona Piotra. Naucza z tej łodzi. Piotr jest niewątpliwie pośród słuchaczy. Po zakończeniu swojej długiej mowy Jezus zwraca się do Piotra, mówiąc do niego: wypłyń na głębie i zarzućcie sieci. Cóż to jest takiego? Dlaczego Chrystus akurat zwraca się do Piotra i z takim dosyć dziwnym żądaniem? Przecież doskonale wie, że nie jest to pora na zarzucanie sieci. Jest to praktycznie już daleko po wschodzie słońca. Jest to około południa prawdopodobnie, a jednak mówi do Piotra: wypłyń na głębię. Otóż mamy tutaj, moi drodzy, relację mówiącą o powołaniu. O powołaniu człowieka do tego, żeby zmienił swój styl, sposób życia i zarazem jest to powołanie do szczególnego zjednoczenia się z Jezusem Chrystusem jako nauczycielem. Rzeczywiście święty Piotr, który już wysłuchał wcześniej słowa Chrystusa, zwraca się do Jezusa słowami: Mistrzu, nauczycielu, mistrzu. A więc uważa Chrystusa za kogoś większego, wyższego od siebie samego, kogoś, kto naucza drogi Bożej. I zarazem druga część odpowiedzi Piotra są to słowa pełne zaufania. Całą noc łowiliśmy, nic nie ułowiliśmy, ale na Twoje słowo, słowo w rozumieniu polecenie, rozkaz, zarzucę sieci. Moi drodzy, tutaj widzimy w relacji między Jezusem a Chrystusem a Piotrem pewną nić porozumienia. Chociaż Piotr twierdzi, że z punktu widzenia czysto racjonalnego zarzucanie sieci nie za bardzo może przynieść jakikolwiek skutek po całonocnym połowie, który okazał się być pusty, próżny, nie przyniósł praktycznie ani jednej ryby. A jednak dalej mówi: na Twoje słowo zarzucę sieć. Moi drodzy, to jest postawa religijna. To jest postawa relacji między Bogiem a człowiekiem. To jest relacja wiary, ponieważ opiera się na zaufaniu słowom Chrystusa.
Nie możesz być człowiekiem wierzącym, jeżeli nie ufasz Chrystusowi. Zaufanie jest praktycznie tożsame z wiarą. Wierzę, dlatego że ufam. Ufam, dlatego że wierzę. Są to dwie postawy ze sobą mocno powiązane. I oto kiedy Piotr zaufał słowom Chrystusa, wierzył w Jego słowa, wypływa na głębię i rzeczywiście cudowny połów zagarnia pełną sieć wielkich ryb. I druga część tej historii, historii powołania Piotra, jest zadziwiająca, ale głęboko ludzka i zarazem głęboko Boża. Bo wtedy Piotr rozumie coś więcej jeszcze o Chrystusie, że w Chrystusie Jezusie jest obecny Bóg i przez Niego działa. I dlatego, przybiwszy łodzią do brzegu, Piotr nie idzie do Chrystusa powiedzieć: dziękuję Ci, Panie, za to, że takim łaskawym się okazałeś, że dałeś mi tyle ryb, tyle dobrobytu. Tylko przypada do stóp Chrystusa, mówiąc: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. Dostrzega swoją własną nędzę wobec świętości, wielkości słów Chrystusa, osoby samego Jezusa Chrystusa. I w tym momencie wyznaje tą grzeszność. I tutaj rozpoczyna się jego nowa droga życia. Niemożliwe jest rozpoczynać relację z Bogiem na nowo bez wyznania własnej grzeszności. Dlatego też Chrystus, słysząc to proste, a zarazem głęboko prawdziwe i pokorne stwierdzenie Piotra: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym, mówi dwa zdania: nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. Tak jest przy każdym wyznaniu grzechów, dostrzeżeniu w sobie własnej nędzy wobec świętości Boga. Bóg przede wszystkim dodaje otuchy tym, którzy się przed Nim korzą. Nie lękaj się. Nie lękaj się, jestem z Tobą. I co więcej, człowiek, który wyznaje swoje grzechy, jest powoływany ciągle na nowo do głębokiej relacji i obecności z Bogiem. I tak to samo usłyszał właśnie Piotr. Odtąd ludzi będziesz łowił. Nagle całe jego życie wali się, wszystkie zyski, wszystkie nadzieje, budowanie domów, łowienie ryb, zbieranie majątku nagle legło w gruzach.
Znowu, dlaczego? Dlatego, że tak jak za pierwszym razem, tak i za drugim razem, kiedy Chrystus zwraca się do Piotra, Piotr pokłada zaufanie w jego słowach. Odtąd ludzi będziesz łowił. Nowa misja, nowe zadanie przy ciągłym doświadczeniu własnej nędzy. I ta pokora świętego Piotra, doświadczenie własnej nędzy wobec świętości Chrystusa, uratowała go przed rozpaczą, kiedy w noc pojmania Chrystusa zaparł się swojego mistrza aż 3 razy. Trzeba mieć głęboką świadomość własnej grzeszności, wyznawać tą grzeszność, żeby w momencie upadku nie desperować, lecz powracać z ufnością do Boga, wyznając swoje grzechy i usłyszeć to proste zdanie: nie bój się. Zastanawiając się nad dzisiejszą Ewangelią, zastanawiam się, jak często upadam, jak często wyznaję swoje grzechy i ciągle słyszę u Boga, od Boga słowo: nie bój się. Nawróć się, daję Ci łaskę, ufam Tobie, że dalej będziesz szedł bez grzechu. Wzbudźmy sobie tą głęboką ufność do Bożego miłosierdzia i prośmy, abyśmy świadomie i z przekonaniem, z ufnością wyznawali swoje grzechy w sakramencie pokuty i zarazem przy codziennym rachunku sumienia, ażeby pogłębiać swoje własne zaufanie do Jezusa Chrystusa i zarazem doświadczać mocy Jego przebaczenia, tak jak to było w przypadku świętego Piotra. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.